Po całym dniu. Myszka Zuzia leżała już w swoim łóżeczku. Kołderka była miękka i ciepła, a w pokoju panowała cisza, która zawsze pozwalała zwolnić myślom. Myszka Zuzia ułożyła się wygodnie i przez chwilę patrzyła w półmrok. Lubiła ten moment, kiedy dzień się kończył, a wszystko, co się wydarzyło, mogło spokojnie wrócić w myślach. Wzięła głęboki wdech, a potem wydech. Zamknęła oczka. Każdy jej dzień był zupełnie inny niż poprzedni. Myśli wirowały szybko w jej głowie, ale wiedziała, że musi je uspokoić, aby ułożyły się w film wspomnień minionego dnia. Wdech, wydech. Ten sposób sprawdza się zawsze, kiedy chcemy się uspokoić, wyciszyć. Spróbuj z myszką. Wdech. 3, 2, 1. Wydech ustami. 2, 1. Wciągając powietrze noskiem, wyobrażaj sobie, że kolorowe powietrze płynie aż do twojego brzuszka. 2, 1. A wypuszczając je ustami, zdmuchuj świeczkę. 3, 2, 1. Wspomnienia przyszły powoli. Najpierw myszka zobaczyła poranek. Zwyczajny, spokojny, taki jak wiele innych. Nic nie zapowiadało, że dziś będzie musiała zmierzyć się z czymś nowym. Tego dnia na dworze było mroźno. Powietrze było czyste i chłodne, a wszystko dookoła wyglądało bardzo jasno. Zima przyszła na dobre. Śnieg skrzypiał pod stopami, a drzewa miały na sobie białe szaliki. Świat wyglądał spokojnie, jakby zwolnił razem z zimą. Taka pogoda sprzyjała zabawie, która rozgrzewa policzki i sprawia, że każdy oddech widać w powietrzu. Myszka Zuzia lubiła zimę. Lubiła ciepłe rękawiczki, czapkę naciągniętą na uszy i to uczucie, kiedy po mrozie wraca się do ciepłego domku. Szybko wskoczyła w ubranka i zeszła na śniadanie. Wszyscy byli już na nogach. Brat wcinał tosty, a mama i tata popijali poranną kawę.
Rozmawiali radośnie o tym, że w ich miasteczku zbudowano lodowisko. Rodzice wspominali swoje dzieciństwo. Jak lód błyszczy, jak się po nim sunie, jak wiatr lekko muska policzki. Słuchała i wyobrażała sobie, jak to może być. Nie była pewna, czy chce spróbować. Nigdy wcześniej nie jeździła na łyżwach. Nie wiedziała, czy jej się uda i trochę się bała, że będzie się przewracać. Myszka Zuzia często bała się nowych rzeczy, ale ciekawość była silniejsza. Po śniadanku wszyscy razem wyruszyli na lodowisko. Kiedy zobaczyła je po raz pierwszy, zatrzymała się na chwilę. Patrzyła, jak inni poruszają się po lodzie. Jedni szybko, inni bardzo ostrożnie. Niektórzy trzymali się barierki, inni jeździli już całkiem swobodnie. Myszka Zuzia zauważyła, że nikt nie zaczynał od razu idealnie. Każdy stawiał pierwsze kroki inaczej. Ja też mogę spróbować, pomyślała cicho. Nie dlatego, że musiała. Nie dlatego, że ktoś ją do tego zmuszał. Tylko dlatego, że chciała sprawdzić, jak to jest. Mama pomogła jej zawiązać łyżwy. Musiały się bardzo dobrze trzymać nóg. Czuła lekkie drżenie w brzuszku. Takie, które pojawia się przed czymś nowym. Nie było to złe uczucie. Raczej mieszanka ciekawości i niepewności. Wiedziała jedno. Aby się czegoś nauczyć, zawsze trzeba zrobić pierwszy krok. Nieważne, czy to nauka czytania, czy jazda na łyżwach. Dziś, teraz, w tym momencie, nie musiała umieć. Wystarczyło, że spróbuje. I tak właśnie znalazła się na lodzie. Weszła bardzo ostrożnie. Najpierw jedną stopą, potem drugą. Od razu chwyciła się bandy. Była zimna i twarda, ale dawała poczucie bezpieczeństwa. A śliski lód pod łyżwami sprawiał, że nogi się rozjeżdżały. Każdy ruch był niepewny i wymagał skupienia. Obok niej był brat. On też nie jeździł jeszcze idealnie, ale wydawał się trochę pewniejszy. Poruszał się szybciej. Czasem puszczał bandę na dłużej i nie poddawał się. Myszka Zuzia pomyślała, że to chyba dlatego, że jest starszy i trochę bardziej odważny. Próbowała robić to samo. Najpierw przesunęła jedną łyżwę, potem drugą.
Nogi drżały. Rączki unosiły się w powietrzu, szukając równowagi. Ciało przechylało się raz w jedną, raz w drugą stronę. Zrobiła dwa kroki. Potem trzy. I znów się poślizgnęła. Upadła na kolana. Lód był zimny. Wstała powoli, otrzepała spodnie. Wzięła głęboki oddech. Spróbowała jeszcze raz. Znów kilka kroków, chwila nadziei i znów upadek. Tym razem na pupę. Czas mijał. Prób było coraz więcej, a radości coraz mniej. Czuła, jak w środku narasta zmęczenie. Nogi bolały, rączki były napięte, a w brzuszku pojawiło się ciężkie uczucie. Spojrzała na innych, na brata, który jechał już kawałek sam, i dzieci, które sunęły po lodzie coraz pewniej. I wtedy coś w niej pękło. Łzy zaczęły cisnąć się do oczu. Takie gorące, które pojawiają się wtedy, gdy bardzo się starasz, a mimo to nie wychodzi. To nie dla mnie, pomyślała. Jazda na łyżwach jest zupełnie nie dla mnie. Myszka Zuzia oddychała szybko. Łzy zbierały się pod powiekami, a w gardle pojawiła się gula. I wtedy przypomniała sobie o czymś bardzo ważnym. O swojej supermocy. Nie była to moc, która sprawiała, że nagle wszystko stawało się łatwe. Ona pomagała w trudniejszych chwilach. Zamknęła oczka. Położyła jedną rączkę na swojej klatce piersiowej, drugą nie puszczając bandy. Wzięła spokojny oddech. Potem jeszcze jeden. Poczuła, jak w środku robi się trochę cieplej. Jakby maleńkie iskierki zaczęły pojawiać się jedna po drugiej. Nie po to, żeby ją popchnąć do przodu, tylko po to, żeby było jej lżej. Nie muszę umieć, pomyślała. Wystarczy, że się nie poddam i w końcu mi się uda. Wtedy obok niej pojawiła się mama. Stanęła blisko, tak żeby myszka Zuzia nie była sama. Nie mówiła od razu. Najpierw była.
Widzę, że jest ci trudno, powiedziała spokojnie. Myszka Zuzia skinęła głową. Bardzo, wyszeptała. Mama uśmiechnęła się ciepło. Wiesz, nowe rzeczy na początku nie wychodzą. To nie znaczy, że się nie uda. To znaczy tylko, że się uczysz. Po chwili dołączył tata. Spojrzał na lód, na łyżwy, na myszkę Zuzię. Każdy uczy się w swoim tempie, powiedział cicho. Nie musisz być taka jak inni. Wystarczy być sobą. Myszka Zuzia słuchała. Słowa rodziców nie sprawiły, że nagle przestała się bać, ale sprawiły, że strach przestał być taki duży. Poczuła, że nie jest sama i że może spróbować jeszcze raz, albo może zrobić przerwę. Obie rzeczy były w porządku. Myszka Zuzia jeszcze chwilę stała przy bandzie. Oddychała wolniej. Serce przestało bić tak szybko. Spojrzała na lód przed sobą. Nie wyglądał już tak strasznie jak wcześniej. Nadal był śliski, ale ona bardziej akceptowała to, że dopiero się uczy. Puściła bandę jedną rączką, tylko na moment. Postawiła jedną łyżwę przed drugą. Bardzo powoli, uważnie. Ciało lekko się zachwiało, ale nie upadła. Zrobiła jeszcze jeden krok. I jeszcze jeden. Nie było idealnie. Nogi nadal drżały, rączki nadal unosiły się w powietrzu. Ale jechała. Najpierw kawałeczek, kilka sekund, ale wystarczająco długo, żeby poczuć coś nowego. W środku pojawiło się ciepło. Nie radość, która wybucha, ale cicha satysfakcja. Udało się, pomyślała. Brat spojrzał na nią i uśmiechnął się. Mama i tata też to zauważyli. Nie klaskali, nie wołali, po prostu byli. Myszka Zuzia wróciła do bandy i znów się jej chwyciła. Tym razem z innym uczuciem. Wiedziała, że wszystkiego może się nauczyć. Ten jeden mały krok był wystarczający na dziś.
Po chwili mama powiedziała, że ich czas na lodowisku powoli się kończy. Myszka Zuzia spojrzała na lód jeszcze raz. Zdjęła łyżwy i poczuła ulgę w stopach. Była zmęczona. Ciało dawało znać, że dziś wystarczy. Całkiem mocno obiła sobie kolano, ale to nie było ważne. Była z siebie dumna, że się nie poddała w tamtej chwili zwątpienia. Kiedy wychodzili, obejrzała się jeszcze raz za siebie. Lodowisko było już trochę inne niż na początku dnia. Ono wcale się nie zmieniło. To myszka Zuzia się zmieniła. Wiedziała, że nie nauczyła się dziś jeździć na łyżwach, ale zrobiła jeden krok dalej. Nie odpuściła, próbowała, upadała, wstawała i próbowała jeszcze raz. W drodze do domu poczuła w środku spokojną myśl. Taką, która pojawia się wtedy, gdy coś się dopiero zaczyna. Wrócę tu, pomyślała. Może nie jutro, może za kilka dni, ale wrócę. Nie czuła już strachu, tylko ciekawość. I to było więcej niż wystarczająco. Myszka Zuzia zrozumiała dziś coś ważnego. Nowe rzeczy rzadko wychodzą od razu. Na początku są trudne, niezręczne, czasem męczące. Tak właśnie zaczyna się nauka. Każdy, kto dziś coś potrafi, kiedyś dopiero próbował, upadał, zatrzymywał się, zastanawiał się, czy iść dalej. To, co pomaga, to cierpliwość wobec siebie i decyzja, żeby spróbować jeszcze raz. Kiedy dajemy sobie czas, uczymy się krok po kroku, a z czasem przychodzi swoboda i radość. Jeśli zrezygnujemy zbyt wcześnie, to nie damy sobie szansy, żeby się tego nauczyć. Myszka Zuzia wiedziała już jedno. Nie trzeba być najlepszym. Wystarczy być wytrwałym. Po łyżwach skręcili jeszcze na gorącą czekoladę z piankami. To mała nagroda dla dzieci za wytrwałość. Rodzice byli z nich bardzo dumni. A wieczorem, jak co dzień, dom ucichł. Światło w pokoju było przygaszone.
Poczuła w ciele przyjemne zmęczenie, takie, które pojawia się po próbach i wysiłku. Pomyślała o lodzie, o łyżwach i o tym jednym krótkim momencie, gdy udało się przejechać kilka kroków. Nie był to wielki sukces, ale był wystarczający. Zamknęła oczka, oddychała spokojnie. Wiedziała, że nie wszystko musi wydarzyć się dziś. Niektóre rzeczy potrzebują czasu. Kołderka otuliła ją miękko. Myśli zwolniły. Ciało odpoczywało. Sen przyszedł cicho, bez pośpiechu. I zabrał myszkę Zuzię tam, gdzie wszystko jest spokojne, jasne i bezpieczne.